Hej, witajcie, z tej strony Olchus. W dzisiejszym materiale omówienie zwiastuna z odcinka dwudziestego czwartego Reprezentacja oraz jego data premiery. Nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji dzwoneczkiem, jak jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco z każdym moim materiałem, bo nasz cel to dwieście trzydzieści tysięcy. Oglądajcie do końca i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, wczoraj w godzinach popołudniowych na oficjalnym kanale Miraculous na YouTubie pojawił się zwiastun z odcinka dwudziestego czwartego o nazwie Reprezentacja, czyli dla nas w sam raz przed jego oficjalną premierą, aby mniej więcej dowiedzieć się czegoś więcej, cóż on będzie miał nam do zaoferowania. No właśnie, jakie sceny przywiódł ze sobą ów zwiastun? W pierwszych sekundach zwiastuna możemy zauważyć scenki z Kagami oraz Felixem, przemienionym w Argosa, czyli kontynuacja shipu Feligami, który rozpoczął się wraz z odcinkiem dziewiętnastym, ale wydaje mi się, że jakieś tam maluteńkie zalążki pojawiły się w odcinku osiemnastym Emotion. Tutaj widzimy, jakby Kagami przebywała w jakimś hotelu bądź apartamencie, bo nie sądzę, że jest to jej domostwo w Paryżu, więc jeśli nie Paryż, to zapewne Londyn, który już wielokrotnie pojawił się w sezonie piątym. W tle widzimy jakieś tam budynki, nawet sam diabelski młyn się znalazł, jak i również po chwili sam Felix pod postacią Argosa, który widać jakoby w tej chwili był księciem z bajki dla swojej księżniczki Kagami, ratując ją z tej okropnej wieży, jakim jest ten właśnie apartament, w którym aktualnie się znajduje. Nie mam pojęcia, dlaczego ona tam jest, choć nie zdziwiłbym się, jeśli byłaby właśnie w tym samym momencie co Adrien, którego czekała podróż właśnie do Londynu. My na dzień dzisiejszy jeszcze nie oglądaliśmy odcinka dwudziestego trzeciego Rewolucja, a to może tam odbyła się ta podróż, ale jeśli słyszeliśmy o takich planach wobec Adriena, a tutaj widzimy sceny z Kagami, która wydaje się również przebywałaby w Londynie, no to coś w tym wszystkim musi być, a ich rodzice, czyli Gabriel wraz z Tomoe, mają wobec nich jakieś plany. Jakie? Na ten moment ciężko stwierdzić, ale na pewno dowiemy się tego w odcinku dwudziestym trzecim albo dwudziestym czwartym. No ale tak jak wcześniej wspomniałem, przybył, załóżmy, że na ratunek jej chłopak lub jeszcze nie chłopak, Felix pod postacią Argosa, aby wyciągnąć ją z tego miejsca. Sam Felix mieszka w Londynie, więc albo ją znalazł, albo poszła jakaś tam komunikacja między nimi, podając Felixowi miejsce jej pobytu. W każdym razie Kagami się ucieszyła, nawet bardzo patrząc na te zdjęcie, a przy zachodzie słońca wyruszyli w swoją wyprawę do, no właśnie, gdzie oni mogli wyruszyć? Ano z pewnością do Paryża, bo tam kontynuacja wydarzeń z tego właśnie odcinka. W kolejnych scenach widzimy już wieczór, jaki otulił miasto zakochanych, a wraz z nim mnóstwo fajerwerków, które dają we znaki na pięknym gwieździstym niebie. Oraz Marinette, tak, która w sukni, jaką miała przygotowaną na bal z okazji zakończenia roku, tak mi się wydaje, że to będzie albo przed tym zakończeniem roku szkolnego, albo w trakcie, goni Adriena? Tak, tutaj widać Adriena, który idąc powolnym krokiem, obróciwszy się w stronę swojej ukochanej, która nie dość, że płakała, to jeszcze prawie co się wywróciła, goniąc swojego ukochanego przez kawałek miasta. Tia. Ciekawe. Adrien nie zachowywałby się tak jak tutaj w tej scenie, tym bardziej wiedząc, że ma planowany lot do Londynu, to tym bardziej by się pożegnał ze swoją Marinette, niż szedłby w przeciwną stronę, tak jakby miał na myśli Marinette, nie goń mnie.
To i tak by nic nie dało. Nasza miłość to już przeszłość. Dziwne to jest, bo w kolejnych scenach widzimy, jak Marinette nie udało się tego Adriena dogonić, więc sobie poszła do szkoły, w której cała zdołowana, że no nie udało się jej dogonić swojego Adriena, zauważyła zapalone światło w klasie artystycznej, w której również znalazła rysunek narysowany przez Nathaniela w odcinku dwunastym Perfekcja, który to przypomniał jej o swoim chłopaku, którego musiała stracić i którego goniła przed chwilą przez kawałek miasta. No właśnie, ale czy to aby był na pewno on? Ta scena pokazuje, że raczej nie, a raczej nie tylko na pewno, bo patrząc na Felixa i jego strój Adriena, w którym chyba chodzi częściej od swojego, no to nie był Adrien, a Felix przebrany za Adriena, więc jeśli jest tak, a na przykład w odcinku dwudziestym trzecim doszło do tej rozłąki, bo Adi poleciał do Londynu, no to tutaj może Marinette widziała tak jakby takiego ducha? Wiecie, jeśli z kimś się żegnacie, macie pewność, że on tak jakby odchodzi, a potem pojawia się w gwieździstą noc, no to można to nazwać jakby takie przewidzenie, no przewidziało się Marinette, że widziała Adriena. No po części jakby nie patrzeć widziała, bo to <laughs> widziała Adriena, ale to nie był on, bo Adrien prawdziwy poleciał do Londynu, a tak naprawdę to był Felix. No coś takiego, wiecie, o co mi chyba chodzi. Może o to w tej scenie chodziło właśnie, aby zaprowadzić Marinette do tej szkoły lub coś w tym stylu. A jak dobrze wiemy, w tym odcinku Felix dzięki mocy dusz pod postacią Argosa wraz z Kagami opowiedzą jej pewną historię, na którą czeka z pewnością wielu fanów Miraculous. I tak jak i Marinette w tej scenie, tak właśnie będziemy konsumować tę historię i przyswajać wszystkie informacje przedstawione przez obie postaci, które najwidoczniej w całych tych maskach będą przybierać różne osobowości właśnie dla tej historii. Tak patrząc na te malunki tutaj możliwe, że Felix będzie jakimś tam królem, a Kagami królową, którzy będą odpowiadali odpowiednim postaciom. Natomiast tutaj będą z pewnością dziećmi, patrząc na te malunki, które również będą odpowiadały pewnym postaciom, których bardzo dobrze znacie. Więc pytanie, czy w tym odcinku pojawi się w ogóle Biedronka, która będzie konfrontować się ze superzłoczyńcą, który jakby nie patrzeć pojawia się w tym właśnie odcinku? Chyba nie, lub pod sam koniec odcinka, bo ktoś musi przecież oczyścić Akumę i naprawić wszystkie szkody wyrządzone przez super złoczyńcę. Ale patrząc na te sceny, wydaje się, że w trakcie, gdy Marinette będzie poznawać pewną historię, to Czarny Kot będzie właśnie walczył ze super złoczyńcą, jakim będzie nie kto inny jak Gabriel, pod tajemniczą jak na razie nam postacią, która wygląda dosyć ciekawie kolorystycznie, bo z designu podobny jest do kolekcjonera. Dlaczego akurat taki? Dlaczego w tę gwieździstą noc i jaką moc będzie posiadać? No i co najważniejsze, czy te sceny, które teraz wam się ukazują na ekranie, pokazują wielki kataklizm Paryża? To prawda czy fikcja? Czy biały kot powróci? I czy to przez niego wszystko to zostało zniszczone wraz z jego Biedronką, która rozsypała się na rękach jak po pstryknięciu palcem przez Thanosa w Infinity War? Wszystko jest to bardzo, ale to bardzo ciekawe, ale jednocześnie intrygujące, bo powrót do, można rzec, przeszłości, czyli takich samych wydarzeń, jakie miały miejsce w odcinku dwudziestym drugim Biały Kot sezonu trzeciego. Tylko że tam się wydaje, że skutki byłyby może inne albo takie same. No na pewno atmosfera była inna, bo księżyc został uszkodzony, więc woda się podniosła na tyle, że zatopiło cały Paryż albo i cały świat. Tutaj natomiast widać również, że księżyc jest uszkodzony, ale ta scena chyba pokazuje, jakoby przed chwilą doszło do tego wielkiego wybuchu, który spowodował ten czarny, biały albo po prostu inny, ale nasz kot. I nie, to raczej nie może być prawda, bo chyba przez moc super złoczyńcy, tak jakby to był jakiś jego koszmar, oczywiście kota, czy coś w tym stylu. Bo jeśli w tym czasie Marinette będzie siedzieć w szkole i słuchać opowieści, to nasz czarny kot będzie walczył właśnie z takim koszmarem lub koszmarem, jaki pokazywałby nam może akumizację go, dzięki której spowodowałby takie same zniszczenia, jakie były w Białym Kocie, o których nie pamięta, bo nie ma jak. No, moi drodzy, wszystko to jest ciekawe. Design złoczyńcy, noc w Paryżu, więc i taka moc, która spowodowałaby właśnie taki koszmar czarnego kota. A dlaczego akurat taki jego kolor, a nie na przykład taki, jaki ma dotychczas? Jakoby był on w negatywie. No bo jeśli odwrócimy kolor w Photoshopie tego zdjęcia, to będziemy widzieć właśnie czarnego kota. Czy jest to przypadek, czy też nie? Nie wiem, choć może jest w tym jakieś ziarenko prawdy lub podpowiedzi. Na ten moment wiem jedno, odcinek ten zapowiada się jeszcze lepiej niż wcześniej. I nie wiem jak wy, ale ja już się nie mogę doczekać jego premiery. A ta na dzień szóstego czerwca nastąpi już w najbliższą sobotę, dziesiątego czerwca na kanadyjskiej stacji Tele-Quebec o godzinie piętnastej trzydzieści czasu polskiego. Paręnaście godzin przed premierą na swoją facebookową grupę, link w opisie, lub tutaj na moim kanale w zakładce społeczność wrzucę post z linkami, dzięki którym obejrzycie odcinek podczas jego premiery. Ja swoje omówienie wrzucę w niedzielę albo w poniedziałek, więc oczekujcie. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco i łapce w górze, jeśli wytrwaliście do końca. W komentarzu napiszcie waszą opinię na temat najnowszego zwiastuna, a ja skomentuję i przypnę wam serducho. Dzięki wszystkim za wsparcie i do następnego. Bye bye.